dwa do zera. Gramy dalej. Teraz jest niepilnowany. Mamy bramkę i to nie byle jaką, bo to jego pierwsze trafienie w seniorskiej drużynie.
Nie byle co! Niewielu piłkarzom to się udało, tym większe brawa dla tego młodziana. Ależ pięknie ze...
Jest za linią obrony, uwaga! W futbolu różne rzeczy się zdarzają. Broń, ależ wygarnął teraz piłkę spod nóg rywala.
Ryzykował zdrowiem w tej sytuacji. Nieprzypadkowo mówi się, że bramkarz i skrzydłowy muszą mieć coś z głową.
Okazja przed nim teraz. O, świetnie górą teraz. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Wysoki pressing się opłaca. Co też się teraz wydarzy? Gol! Ależ znakomita postawa w debiucie. To jego druga bramka.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Mamy... A teraz będzie dobra okazja. Nie ma bramki. Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Teraz, czy dobrze to wykończy? Jak on to zrobił? Nie!
Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. No zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę w takim miejscu. Co tu się dzisiaj dzieje? Niewiarygodne! Właśnie dorzuca trzecią bramkę w debiucie. Powiększają przewagę pięć do zera. Okazja, jak marzenie! To jeszcze nie koniec. O, naprawdę, sędzia pokazuje na jedenasty metr. To dla nich fatalna wiadomość, a za chwilę sytuacja może być gorsza. No i sędzia teraz bez wahania pokazuje bramkarzowi żółtą kartkę. To jest taki karny na dobicie przeciwnej drużyny. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole. Wychodzi na pozycję. No, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Uwaga, okazja! Gol, proszę Państwa, był bezlitosny.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą państwo widzicie. Nic.
I to tyle. Spotkanie dobiega końca. To był dla niego pierwszy mecz w pierwszym zespole. Jak oceniasz jego debiut? Ale może teraz będzie szansa!
I met the princess from Thailand again. She had grown up into a queen. Down in the abyss where the night never turns.
To daylight. She kept me in a Polaroid that was pinned upon her wall.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
Świeże siły, żeby dowieść to nieznaczne prowadzenie do końca, do którego już coraz bliżej.
Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał. Na razie dwa zero. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Kluczowa interwencja obrońcy, ale nadal jest groźnie. Bardzo dobra interwencja. Z rożnego w okolice jedenastki. Co tu się dzieje? Co za interwencja? Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. Kłopot z rozegraniem.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze! Co za bramka! Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jed... Uwaga, czy teraz będzie okazja? Piłka dalej w grze. Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Poprzeczka, ale co będzie dalej? No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Udane wejście w przeciwnika. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. To nie miało prawa zaskoczyć Martineza. Teraz będzie niebezpiecznie! To nie koniec! Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
I po tej bramce jest cztery zero. Wyszedł sam na sam, uwaga! I to będzie rzut rożny. Daleka piłka z rogu. Mamy przerwę w grze. Będzie wznowienie od bramki. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Gol! A nie, jednak nie. Tam był chyba offside, ale nie fart.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
Ma teraz dobrą okazję. Akcja wciąż trwa. Teraz przed szansą. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. Powiększ... Uwaga! Może strzelać! Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał.
Realizator zapoznaje nas teraz z tym, jak ta bramka wyglądała z różnych ujęć.
Sędzia. Jeszcze trochę, a bra... I będziemy mieli zmianę.
Zobaczymy, czy to im pozwoli powiększyć prowadzenie albo chociaż utrzymać korzystny wynik.
Piłka poszybowała daleko od bramki, ale i tak no w pewnym sensie musimy docenić ten strzał. Dobra technika.
Sztuką jest już złożenie się do takiego strzału, więc nie możemy być zbyt krytyczni.
Próba odbioru i przerwany atak.
Nie, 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 to nie tak miało wyglądać. Trafił do własnej bramki. Mamy wynik remisowy, jeden do jednego. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia.
Czy będą prowadzić? Gol! To jest właśnie piękno futbolu. Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie.
Na pewno rywale mają teraz piekielnie...
Wychodzi na pozycję. Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze. Co za bramka!
Naprawdę nie spodziewałem się, że uderzy z takiej odległości i cała defensywa chyba też nie. Ależ ma kopyto.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Na tablicy wyników trzy do jednego. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Uwaga, będzie okazja! Nie będzie bramki. Wcześniej uniesiona chorągiewka. Offside.
Pani sędzia podejmuje ważną decyzję, ale faktycznie, Tomku, ja też widziałem tam minimal...
Uwaga, wychodzi sam na sam. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Nie dają mu grać. Strata teraz. Czy zdoła strzelić? I teraz dobrze bramkarz. Naprawdę udana ta interwencja. Defensywa może spać spokojnie z takim fachowcem za plecami. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka wybita, ale wciąż może być groźnie. No, szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
No, takim strzałem to go nie pokona. Wrzuca piłkę pod bramkę. Gra wstrzymana, tam mogło dojść do naprawdę groźnej kontuzji.
Sędzia pokazała teraz, że wznowimy grę rzutem sędziowskim. Bramkarz spokojnie to wyłapuje, nie było żadnego zagrożenia. Uwaga, będzie szansa bramkowa! Zabrakło komunikacji między podającym a wychodzącym na pozycję. Spalony.
Dobra praca, pani arbiter, nie puściła tej akcji.
A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
Aktualny wynik to cztery do jednego. Uwaga! Może strzelać! Nie do wiary! Nie mają litości! Powiększają teraz przewagę do czterech goli. Na tablicy wyników pięć do jednego. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. I zdobywa piłkę, teraz tylko dobrze to rozegrać. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Nie było chyba dzisiaj momentu, w którym w drużynie...